Książki Sapkowskiego to już od czasów nastoletnich była dla mnie świetna przygoda, rozrywka. Sporo musiałem, jakby czytałem je z wypiekami na twarzy. Z jednej strony miałem książkę, z drugiej strony słownik wyrazów obcych. To słownictwo było tam przebogate. Chwyciłem teraz Narrenturm po latach i to była znowu taka świetna powtórka gdzieś tam z łaciny, którą gdzieś tam miałem na studiach. Świetna powtórka topografii Śląska i chciałem po prostu sprawdzić, jak ta książka się zestarzała. Do tej książki wracałem już też trzeci raz i chciałem się po prostu upewnić, tak jak mówiłem, jak się zestarzała i moim zdaniem zrobiła to gracko, dobrze się ją czyta. Tak Sapkowski widać, że, znaczy Śląsk tutaj staje się takim potężnym uniwersum, w którym poruszamy się trochę w takiej magicznej krainie. Widać, że Sapkowski tutaj bawi się kliszami, jakby część tego świata to jest jakby zapożyczenie, czy jakby przerzucenie jakby współczesności w średniowieczny Śląsk i odwrotnie, jakby dzięki temu możemy się przejrzeć w tym świecie, ale z drugiej strony jakby nie ma tutaj pompowania żadnego balonika, bo Śląsk tutaj jest tyglem wielu kultur i zarówno dostaje się tej opcji progresywnej, można powiedzieć tej europejskiej, jak i tej naszej, powiedzmy w ten sposób. Czyli tutaj ta opcja europejska dostaje bęcki jak te kupieckie syny w Świdnicy, gdzie dostają solidny łomot, czy później chyba w Bardo bodajże ta opcja inkwizytorska też dostaje łomot przez lokalsów, tutaj akurat przez husytów, ale jakby na Śląsku oni byli w zasadzie tutejsi. Jakby nie ma, tak jak już wspominałem parę razy u Cherezińskiej, jakby nie ma właśnie tego pompowania balonika jednej opcji i różnorakie jest też rycerstwo, właśnie od szemranych raubriterów, po dzielnego Zawiszę Czarnego, który jest dziarski, nawet jeżeli trochę leciwy i zgazowany. I całość właśnie jest tak pięknie pogmatwana, mamy pogmatwana, zawikłana w pewnym sensie w politykę globalną i to jest majstersztyk dla mnie. Pierwszy raz, kiedy czytałem tę książkę, raziła mnie w nim magia, bo miałem wrażenie, że ten świat jest na tyle atrakcyjny, na tyle ciekawy, że jakby ta magia jest jakby czymś zbędnym i w zasadzie jakby wybijała mnie z rytmu tego, czy takiego poczucia autentyczności historii. Teraz po kolejnej lekturze, kiedy jakby już też chyba trochę wiedziałem, czego się spodziewać, ta magia w ogóle nie psuła mi przyjemności z lektury i w zasadzie pasowała jak amen w pacierzu, bo właśnie tak jak wspominałem, jest tam bardzo dużo wtrętów łacińskich, przez co tekst właśnie staje się jeszcze bardziej autentyczny.
No a można też sobie sporo przyswoić z naszego matecznika kultury i znowu możemy się zdziwić, jak pod sztafażem tym średniowiecznym przewijają się w zasadzie nasze współczesne problemy, ale tutaj jakby Sapkowski stara się nam powiedzieć coś takiego, że postęp? Jaki postęp? Śląsk średniowieczny opisywany przez Sapkowskiego jest, tak jak wspominałem, taką krainą pełną kontrastów, która jednak już jest zadomowiona w Europie, bo jakby trzeba zrozumieć też, jakby kiedy ta książka powstawała. Ona powstawała w przededniu wejścia Polski do Unii Europejskiej, jakby, i tutaj jakby te nadzieje i lęki jakby znajdują odzwierciedlenie, wiadomo, jakby w sztafażu historycznym, ale jakby bardzo łatwo możemy znaleźć te, myślę, które świadome nawiązania, które gdzieś tam Sapkowski, z którymi Sapkowski się tam bawi. I on pokazuje właśnie, jak z jednej strony Śląsk jest zadomowiony w Europie, z drugiej strony pokazuje te argumenty za tym, by wejść, pożytki czy korzyści z tego z wejścia i też ryzyka, jakie się z tym wiążą. I tutaj to jest świetnie przedstawione w trakcie dyskusji z młodym studentem z Moguncji, który pokazuje maszynę do pisania i jego pełen entuzjazm, jakby jego wizjonerstwo zostaje bardzo szybko zgaszone przez argumenty nasze, czy tam lokalne. I jakby tutaj Sapkowski pokazuje jakby, że ten miecz postępu ma dwa ostrza. Jakby nie obiera chyba żadnej ze stron, ale jakby fajnie, fajnie niuansuje obraz i myślę, że to jest sporo właśnie takich smaczków pokazujących jakby zalety i wady dwóch, że tak powiem, prądów kulturowych. Z gorszych momentów, no to na pewno poczucie humoru. Sporo, znaczy może nie, że całe poczucie humoru, ale momentami widać, że jakby, że niektóre żarty się zestarzały trochę jak, czy już wówczas chyba były średnie, trochę jak żarty z Familiady. I jakby ja na to patrzę tak w ten sposób, jako taki briefing z topowych żartów sprzed 20 lat. Nie zawsze śmiesznych, ale myślę, że to akurat było nieszkodliwe. Skorygujcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że Sapkowski jest jednym z niewielu pisarzy zza linii Wisły, który stworzył przygodówkę osadzoną nie gdzieś tam na Kresach, na wschodzie, tylko właśnie przygodówkę osadzoną na ziemiach śląskich. I to jest dla mnie pierwszy fenomen, jakby w ogóle jakby ten miks, że ktoś z tamtej strony jakby nie szedł w ten sentymentalny nurt sienkiewiczowski i tych wielkich stepów, tylko poszedł w drugą stronę. Druga rzecz jakby, że właśnie, że on nie udowadnia tam polskości Śląska czy jakiejś tam racji. On po prostu miesza w tym tyglu pomieszanych księstw śląskich i po prostu bawi się przy tym świetnie, ja też.
Co jeszcze jedna rzecz, jakby on właśnie pokazuje te tarcia społeczne na Śląsku, które jakby z jednej strony niosły jakieś koszty, ale też z drugiej strony jakby były z tego spore profity, o których też tam gdzieś się bardzo często wspomina. Ja bawiłem się w trakcie lektury tej książki, bawiłem się świetnie. Nie oczekiwałem niczego wielkiego, a dostałem sporą dozę rozrywki. Jakby, mówię, też tam był bardzo dobry humor. Jakby to nie chcę powiedzieć, że tam był sam jakiś taki ciężki, przestarzały humor. Tam też było sporo dobrego humoru. Może razić trochę czasami ten Rejnewan, który jakby niemalże na siłę ładuje się w kłopoty, z których zawsze jakimś tam cudem wychodzi, ale no jakby tutaj musimy trochę kupić konwencję przygodówki i jakby jeśli zaakceptujemy ten fakt, no to po prostu jakby ładujemy się w te kolejne kłopoty. Czasami jakby te podsumowanie tych kolejnych przygód jest jakby właśnie okraszone tymi średnimi żartami jego towarzyszy, czy nawet jego, ale jakby to jest, myślę, że to jest po prostu trybut konwencji. Jakby to, co żałuję po tej książce, bo ona w sumie no już ponad 20 lat temu wyszła, że jakby, że ten cykl husycki nie obrodził jakby w pewnego rodzaju większą popularność tego regionu, bo moim zdaniem jakby Śląsk jest nadal mimo wszystko mocno nieodkrytym, niedocenianym regionem, a Sapkowski naprawdę dużo zrobił, żeby ten jego koloryt pokazać. No i jeśli chodzi o właśnie te dysputy teologiczne, ówczesne dysputy teologiczne, no to tak jak już wspominałem, jakby bardzo łatwo je przetłumaczyć na nasze dzisiejsze problemy i myślę, że znowu jakby możemy się przejrzeć w tym lustrze historii. I co jeszcze? No i to będzie tyle, jeśli chodzi o Narrenturm. Wiosna w rozkwicie. Chciałem powiedzieć krótko o czymś lekkim, fajnym i przyjemnym, co jednocześnie niesie jakąś fajną treść, także mam nadzieję, że sięgniecie po tę książkę, może decydując się później na wyjazd na wakacje na Śląsk. Myślę, że warto. Także dzięki wielkie za uwagę. Cześć.